Siemaneczko wszyscy ludzie, witajcie w kolejnym odcinku League of Legends. E, Dzisiaj z nami, to znaczy z nami, ale oczywiście przez Skype'a raczej nie do końca. E, Są z nami Galandriera, P S G i Bondan Reinin, ale oczywiście Ribamek nie jest z nami, czyli troszeczkę pogramy z widzami, można powiedzieć. Dzisiaj tak wyjątkowo akurat nagram z tej okazji. E, dzisiaj sobie jeszcze dzisiaj pogram Lissandrą, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Sam jestem po prostu ciekaw, jak to wszystko wyjdzie.
Świat zapomniał o prawdziwej potędze.
Dawno Liską nie grałem, więc już się boję, co by się, się działo. <laughs> P S G oczywiście napisał już, pozdrawiam Ciupa, bardzo proszę. O Boże. <clears throat> Oby Liska dobrze, no dobrze poszło.
Mijają wieki i wciąż trwa.
Aha, dobra, tak to się robi. A, shit! Spierdzielaj! Kurwiacie mnie już. <laughs> O!
Nikt nie będzie ich pamiętał.
Nie sięgnę. Fuck. Myślałem, że trafię chociaż. Dobra, podleczę się troszeczkę. Oh yeah.
Odwilż nie nadejdzie.
Lubię walczyć na dystans, więc... Bitch, please. Wypierdzielać. Oh yeah. No i znowu oczywiście, jak chcę, u, u mnie bywa. Nie mam niestety już many.
Wszyscy padną na kolana. Już niedługo.
Lis. Elis chciałem powiedzieć, powiedziałem lis.
Głupie dziecko.
Okej. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie jak pomyśli. O, chyba stuna jej załatwiłem. No nie, tak chciałem. <laughs> Kurde.
Przywrócę Freljordowi dawną świetność.
Użyłem tego? Teraz użyłem, Boże. Tylko się zastanawiałem, what the shit. Dobra, użyłem stuna, bardzo fajnie.
To tylko jedna bitwa. Wojnę już wygrałam.
Kurde. Miałem ją trafić, ale nie trafiłem. Ale mam nadzieję, że teraz wbiją. Byłoby fajnie.
Nie potrafią zwalczyć zimna.
Kurde. Chcę trafić, ale nie mogę. Kurde mele. A! Dlaczego straciłem?
Nigdy nie spocznę.
A, nie zdążyłem sflashować. Kurde no. Nie tego się spodziewałem. Dobra. Mm. Muszę pamiętać o Moreliczu. Czy jeszcze weźmiemy trzy aż?
Widzę to wyraźnie.
Czemu? Bo mogę. Uuu, jej, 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 o, jeden pad, drugi pad. <laughs> Nie możemy nafidować ich. Ludzie, nie fidujcie. Lecę, lecę, lecę po chcę.
Obserwatorzy powrócą.
Nie, no nie będę śpiewał.
O, chyba akurat przystunowałem.
Kolejne zmrożone szczątki.
Ta, już się wkurzył nas. Wkurzył nas. A co ja gadam? Wkurzył się już P S G.
Bitwy zaczynają się i kończą. Ja jestem wieczna.
<laughs> Właśnie, pod, przed nagraniem mm, e, nasz gracz troszeczkę się wkurzył.
Plany,
To znaczy nie wkurzył, no. Z jednej strony pierwszy raz grze, gra e, Jarvanem. Tylko trochę taki mały nieogar ma.
Tyle sekretów ukrytych pod lodem.
Sekretu. Jedź moją łapko! A, kurde, jak ja uwielbiam im.
Wszyscy padną na kolana. Już niedługo.
No, no. A! Padniesz? Padniesz, dobrze.
Widzę to wyraźnie.
Chodź. No, chodź tu. Chodź tu, ja się jeszcze z tobą pobawię. Tralalalala. Hehehe, się z ciebie będę nabijał. Bicie wieżę. A, wieża mnie bije.
Nie potrafią zwalczyć zimna.
No i znowu mnie wieża bije, fucking shit. Holy shit. Kurde. Idę po plusa. No kurde, czemu stanęłaś?
Ja i I wciąż trwa.
Fuck. Nie tego chciałem. Dobra. Wypuszczam łapę. O, mam ulta, bardzo fajnie.
Plany, plan.
O, shit! Dobra, ale kurde, jak mnie... <gasps> Fuck. Riven. God damn it. Dobra. Queen jednak troszeczkę tutaj szaleje.
Świat zapomniał o
Mam nadzieję, że nie będzie... Oj, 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 Jarvan, Jarvan. Szkoda. Nie no, nie wiem, co tam się ogólnie stało się, że tak się stało. O, Kayn.
To tylko jedna bitwa.
No właśnie.
Wojnę już wygrałam.
O kurde. Chyba akurat skilla.
Dom dają świetność.
O ty mendo. Jak sobie pogrywasz? Chodź tu! <laughs> Hehehe. Nie ma tak.
Nikt nie będzie ich pamiętać.
A tylko tknij plusa. Pożałujesz. No chodźcie. <gasps> Sięgło mnie. Fuck you, bitch.
Odwilż nie
No, byłoby śmiesznie, jakby jeszcze na mnie poszedł. No, trafiłem. Jak fajnie. Leć, łapo, leć! Kurde.
Się.
A!
To nieuniknione.
Chyba trafiłem. Ajajajajaj. Tego się nie... Nie, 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 kurde. Co by było, jakby jeszcze mnie trafił.
Bitwy zaczynają się i kończą. Ja jestem
Nie wybaczyłbym sobie. Łapo, leć! Staram się ich odstraszyć jak na razie. O, idealnie! No, zobaczymy, co Eliska zrobisz.
tych pod lodem.
O, myślałem, że pójdziesz dalej. Ale tylko jedynie odstrasza. Dobra, trafiłem. To jest dobra wiadomość. Czy to jest obszerne? Jest obszerne, to jest nawet dobra opcja.
Nigdy nie spocznę.
To jest fajną opcją. Gala, co?
Obserwatorzy powrócą.
A, dobra. W tym sensie, tak? No kurde, co to jest, że tak bije? Pytanie, czy ulta na Garena coś by to dało?
Cię znieczuli.
Boże, nienawidzę ją. Dobra, jest dobrze.
Bitwy zaczynają się i kończą. Ja jestem wieczna.
No ja jebiks, no. Kurde, jebana Queen. O, żem trafił.
Przywrócę Freljordowi dawną świetność.
Szczerze... O, trafiłem, lol. <laughs> Kurde, już myślałem, że to jeszcze nie doleci. A! Aż, ale dobra, ulta nie zużyło, to jest jeszcze nawet dobra opcja. Dobra, weźmiemy to. Jeszcze byłoby fajnie na to. Byłoby bardzo fajna opcja, bardzo. Maska, nie wiem, czy to jest... No wiem, że zwiększa obrażenia magiczne, co prawda, ale... No nie jestem do końca pewien, jeżeli na, w tej chwili.
Nikt nie będzie ich pamiętać.
Na razie zbieram na kostur i na rabadonkę. Ojej, ojej, oj. No, no, no. Szczerze, gdybym tam był, to może trochę bym to ogarnął. Ale na razie trzeba się zliczyć z tym, co teraz się dzieje.
Widzę to wyraźnie.
Troszeczkę się tu ustawia. No i jedzie. O!
Nie potrafią zwalczyć.
Gorzej byłoby, jak nie trafiłby. Dobra, padła. Raz. Dobra, użył. O kurde.
Obserwatorzy.
Nie tego się spodziewałem, co prawda. Kurde. To znaczy... Nie takiego przebiegu się spodziewałem.
Świat zapomniał o prawdziwej potędze.
Kurde.
Nie wiem, czy trafiłem? Chyba nie. Szkoda. Ale ten, ten co ona wysyła,
Padną na kolana. Już niedługo.
to takie słabe. O. Dobra, przesadziłem, niepotrzebnie shielda użyłem.
Plan, plan.
O, sięgło. Oj, zjebałem troszeczkę. No.
Odwilż nie nadejdzie.
Kurde. Chcę trafić, ale nie mogę na razie, jak na razie... Jak na razie, Boże, ile jeszcze mogę potrafię? Dobra, na razie się przymknę.
Nigdy.
I się powinienem skupić bardziej na myśleniu, e, wymyśleniu porządnego zdania. A tak po prostu nie wychodzi. trzy tysiące, o.
Mijają wieki.
Padasz. <laughs> Siema. O kurde. Jest e, najlepsze. O kurwa.
To tylko jedna bitwa.
Oj, bym spróbował. Szczerze, mogłem spróbować wbić się na ryża. Ale niestety nie wyszło tak jak chciałem. Może będę miał okazję. No nie za bardzo.
Ukrytych pod lodem.
Próbujemy troszeczkę to poogarniać.
Widzę to wyraźnie.
No dobra, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Ale boję się, co się stanie jak... O, nawet ładnie trafiliśmy ją.
Przywrócę prawo.
Dobra, musiałem coś zrobić w końcu. O kurde, jaki porządny damage zrobiłem. Innymi słowy, si- siadło, co chciałem zrobić. Oj, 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 ale zjebałem.
Odwilż nie nadejdzie.
Zjebałem, tak, wiem. Ej, ej, ej. Dobra, mam kostur. O, co by tu dać? Buty. Proszę bardzo. Niech będzie. Niech będzie, niech będzie. <clears throat> Boże. Powinienem się za chwilkę się czegoś napić, Boże, bo już tak długo gadam.
Tyle sekretów ukrytych pod lodem.
Na razie powinien Z pilnować wieży, albo próbować przynajmniej na dystans spróbować troszeczkę tam poobijać Rivenkę. Ale cóż, to nie jest takie łatwe.
Twój czas minął.
Tam coś czuję, że ona będzie. Nie ma. Już myślałem. Nie ma też i tutaj.
Nikt nie będzie
Dobra, nie jest najgorzej, bo nie trafiła.
Przynajmniej nie trafiła, to jest dobrze. Troszeczkę będę musiał się skupić na... O, trafia! Ale i też mnie trafi, to jest najgorsze. Spróbuję może tak. No, nie do końca to wyszło. Chodź tu. Dobra, padła. I o to chodziło. Kurde, to W jest naprawdę fajne. Jak na przykład yy, yy, atakuje troszeczkę takich bardziej inne post... Yy.
Wojnę już wygrałam.
Znowu się zaczyna, no kurde, nie wierzę. Chyba powinienem zaczynać czytać jakieś edukacyjne książki czy coś.
Padną na kolana.
Nie, no bez przesady. O, padło. A, shit. Holy shit. Reszta to, to dobrze. O to chodziło.
Mijają wieki i wciąż trwa.
Bum. Bum. <laughs> O nie, no serio. Chyba może miała laga albo...
Obserwatorzy
A, dobra. Jest najgorzej. A! Dobra, wezmę może tego plusa. Że nikt nie chce się skusić. Dobra, jest na razie ładny ogar. Nie cisną nas aż tak bardzo, jak się...
prawdziwej potędze.
O shit, co ja zrobiłem? Fuck! O, co ja zrobiłem? Nie ten przycisk chciałem nacisnąć. Kurde. Co ja odpierdzieliłem?
Nie spocznę.
Dobra, ale przynajmniej ładnie go... O, co za jolo. Siema. Dobra, użyję ulta. Ale to chyba dla mnie źle to skutkuje. Aaaa!
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Nie tego się spodziewałem. Dobra, to zrobimy tak. Sprzedamy to, kupimy to. Niestety... A tyle powinno mnie stać. <laughs> Nie ja. <laughs>
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Jedziemy.
Bitwy zaczynają się
Na razie tylko... A, flankować trzeba. A Z cały czas ult. <laughs> Ta. Coś w tym jest. Dobra. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze.
Freljordowi dawną świetność.
Trzeba starać się na dystans walić. Holy shit, jak mnie walnęła.
Plany plan.
Kurde, jak ta Queen mnie bije. A tylko Eliska jest, mi się wydaje, najsłabsza.
Poczuj potęgę prawdziwego Na kolana!
Oj, oj, oj. No ładnie. Oj, to trzeba było przyznać, było ładne.
Odwilż nie nadejdzie.
O, trzy trupy, bardzo fajnie. Czy na pętę leci? Tak, na pętę leci. Może to będzie jakiegoś...
Nikt nie będzie ich pamiętać.
No nie, no chyba mi się wydaje, że pięć sekund nie wyobrażam sobie, żeby miała pęt... Miał... Nie wiem, się sam już...
Nie potrafią zwalczyć zimna.
O Jezu. Nieważne. O! Chyba zrobiłem nie tak, jak chciałem. O, ładnie.
Się kończą.
Aj, nie sięgło, kurde. Myślałem, że do, dojdzie do tego. I znowu ta wieża, kurde. No właśnie, spierdzielaj, spierdzielaj.
Wszyscy padną na kolana.
Ezir, uważaj.
Już niedługo.
No serio, wieża musiała mnie bić? Serio, jeszcze to musiało nie trafić.
Obserwatorzy powrócą.
No co, musimy czekać?
Sojusznik pokonany.
No. I co teraz?
Nie do powstrzymania.
Co teraz?
To tylko jedna bitwa.
Czekamy? Coś mi się tak wydaje.
Wygrałam.
Trafię? Trafiłem, ale to tak dużo nie dało.
Tyle sekretów ukrytych pod lodem.
Nie wiem, staram się wejść na dystans. O, nawet udało mi się zultnąć. Bardzo ciekawa sprawa. Dobra, chyba już wygraliśmy to. Kurde, miałem jego trafić. <gasps> Zabiła mnie, serio. Ej, wieża jest... A, dobra, wybita.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Czyżby to już koniec? Ja, to chyba koniec. Chyba że jeszcze Garena dobiję. Nie, dobra. Dobra, kochani, dzięki wielkie za oglądanie. Dziękuję oczywiście moim kochanym gościom. Szczególnie moi widzowie, mi się wydaje. No i co, do usłyszenia w następnych odcinkach. Także dzięki wielkie, na razie.